Siemanko, ja dosłownie na chwileczkę. Szajba, dzięki za nominację. Hot szesnaście Challenge dwa. Pozdrawiam całe Ansla Crew. Yo, jedziemy. Każą nam zakrywać twarz, sam już nie wiem, czy to mądre, ale znam laseczki, którym te maseczki wyszły na dobre. I to chore, jaka ta Polska jest chora, żeby se nabijać wora, kasą przy respiratorach hola. No to damy dwa miliardy na T V P. Dla lekarzy też coś mamy, tekst to mgle. <laughs> Aż śmiać się chce, weź to w ręce swe i dorośnij. Daj grosza lekarzowi, sakiewką potrząśnij. Przecież żyjesz w Polsce rządem specjalnej troski, gdzie ceny wciąż są dobre, rosną tylko zarobki. Dostaniesz postojowe bony wakacyjne także. To wszystko w walce o krzyżyk na kartce, a jak jest naprawdę obraz rozpaczy i nędzy, przekupiony obywatel jego własnymi pieniędzmi. I wierz mi, mam już dość ich obietnic, jak sam nic nie zmienisz, to nic się nie zmieni. Sięgnij do kieszeni i raz odpuść picie. Dla ciebie to drobne, dla kogoś życie. Więc jeszcze raz z bitem mówię, ziomuś, pomóż. Za Majkiem Surowy, bez odbioru. Yo, to była moja szesnastka. Szajba, jeszcze raz dzięki za nominację. A moje typy, moje nominacje to Festo, Fabian i Ludi. Dajecie, chłopaki, wiem, że dacie radę. Pozdro.